Mają wspólną pasję i jeden cel – pomoc choremu koledze. Michał Adamski, witam Państwa. Zaczynamy główne wydanie zbliżeń.
Że jest takim człowiekiem, dla którego trzeba pracować, któremu trzeba pomóc.
Potrafimy robić to śpiewać i grać, dlatego poszliśmy w tym kierunku, czyli imprezy i koncerty.
Szczegóły tej sprawy w zbliżeniach już za chwilę. A co jeszcze dzisiaj w programie? A teraz o zespołowej pomocy dla chorego na białaczkę Andrzeja. Grupa studentów i wykładowców Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy wspólnie chce zebrać pieniądze na leczenie kolegi. A że na co dzień zajmują się muzyką, postanowili zagrać dla Andrzeja.
Ich cały świat to muzyka, dlatego właśnie muzyką studenci Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego chcą pomóc swojemu koledze, który zachorował na białaczkę. Andrzej to student Instytutu Edukacji Muzycznej, śpiewa w chórze, zespole pieśni dawnej i udziela się w wielu muzycznych projektach, lubiany przez innych studentów i kadrę naukową.
Myślę, że mogę użyć takiego sformułowania, że przez to, przez to wspólne muzykowanie stał się również moim przyjacielem.
Bez niego muzyka nie brzmi tak samo, mówią jego przyjaciele i chcą, by jak najszybciej do nich wrócił. Do tego potrzebne są pieniądze, dlatego postanowili zorganizować akcję Gramy dla Andrzeja.
Tak naprawdę mało potrafimy robić. <laughs> Jedyne, co potrafimy robić, to śpiewać i grać, dlatego poszliśmy w tym kierunku, czyli imprezy i koncerty.
O tym, że grają dla Andrzeja, nie sposób na uczelni nie zauważyć. Wszędzie wiszą informacje, gdzie i kiedy można pomóc. Najbliższy koncert już jutro podczas studenckich otrzęsin, ale w planach są kolejne wydarzenia.
Takiej energii już nie da się zatrzymać. Przede wszystkim tutaj Andrzej jest takim człowiekiem, dla którego trzeba pracować i któremu trzeba pomóc. Tym bardziej, że wiemy, że gdyby, gdyby każdy z nas był w takiej sytuacji, wiemy, że on postąpiłby tak samo.
Studenci poszukują również dawcy szpiku i zachęcają innych, by zgłosili się do sekretariatu Instytutu Edukacji Muzycznej, gdzie zostaną pobrane próbki.
Może to właśnie Państwo odpowiedzą na ten apel. Czekamy na sygnały o podobnych sprawach.